Adrian Cyfer razem z nami. Wreszcie można powiedzieć przełamanie i wreszcie zwycięstwo za dwa punkty, a nawet z punktem bonusowym za trzy punkty dzisiaj w Rawiczu.
No zgadza się. Gdzieś tam każdy po cichu liczył, żeby ten bonus obronić przynajmniej, ale każdy też jeździ po to, żeby wygrywać te biegi i dzisiaj się to udało. No i możemy się cieszyć z tego, także ze spokojem teraz mamy dłuższą przerwę, będziemy mogli się przygotowywać do następnego meczu u siebie, żeby taki mecz jak ostatni się nie powtórzył w Pile już i będziemy starali się o jak najlepszy wynik dla Piły.
Można powiedzieć, że z problemami sprzętowymi już się uporałeś, bo ostatnio dosyć poważny defekt twojego sprzętu, a dzisiaj na torze dwanaście punktów i pokazałeś, że jednak jest to wszystko za tobą.
Tak jest. Chciałbym wszystkim podziękować, którzy mi pomogli w, w sfinalizowaniu tego kupna i nowego silnika i, i remontu, także panu Witoldowi, Witoldowi Gromowskiemu za super robotę i przy silnikach i pracę ich, także za całą pomoc. Na pewno jestem już trochę bardziej zadowolony i odetchnąłem z ulgą, bo już te silniki jadą tak, jakbym chciał i trochę się martwiłem po tym ostatnim wybuchu, że kurczę, no, najlepszy silnik wybuchł, a teraz będzie problem, ale mam teraz dwa dobre silniki, także jestem zadowolony.
szesnastego lipca tego roku zawody w Pile. Jest ci trochę szkoda, że nie macie w tej obsadzie indywidualnych mistrzostw Polski na żużlu?
Na początku liczyłem na to, nawet prezesi w klubie mi mówili o tym, że jest taka możliwość. Także gdzieś tam myślałem trochę, ale jak już wyszło to, że powołany został Przemek Pawlicki, to przyjąłem to na klatę, bo tak samo on jest w wyśmienitej formie w tym roku. Jak potrzebują go sprawdzić, no to, no to tyle. E, Zawody będę oglądał, także będę się przyglądał, a w przyszłości muszę po prostu awansować be- bezpośrednio tam do finału, żeby nie było takich e, problemów.
Wreszcie można powiedzieć, odetchnęliśmy. Pierwsze zwycięstwo na wyjeździe czterdzieści trzy czterdzieści siedem stało się faktem.
No, nie da się ukryć. Jest zwycięstwo pierwsze w mojej takiej trenerskiej przygodzie. Jestem przeszczęśliwy.
Peter Ljung pojechał, można powiedzieć, swoje, Adrian Cyfer również, ale Jonas Knudsen zaskoczył. Wreszcie nie pojechał jako rezerwowy, tylko w podstawowym składzie i pokazał się z całkiem niezłej strony.
Jonas, nie, nie, dlaczego zaskoczył? Jonas jest dobrym zawodnikiem i też zrobił po prostu swoje. No, załapał się dzisiaj do składu.
W końcu musiał dostać tą szansę, chociaż bardziej go widzę na, na w tej ósemce, żeby łatał dziury. Ale dzisiaj, będąc w składzie, też jakoś sobie poradziliśmy. Bardzo dobrze pojechał Dan Gilks, który z rezerwy też do, dołożył swoje punkty. I czego chcieć więcej? Jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony.
Yeah, no, it was a really good day, um, you know, for the team and for myself. Um, to, to get a win away from home is great. I think this our it's our first one, and we were a bit unlucky against Daugavpils, but we still got a draw there. So to, to come, you know, after that is our first away match since Daugavpils, and to, to get a win is, is great for the team, and you know, another three points onto the table. And uh, you know, obviously we're trying to trying to make them playoffs. Um, so you know, it's another another step in the right direction.
Did you do something different with the setup since the last meeting in Piła?
Uh, no, not really. Every, everything's the same, you know, the same bike, same engine. Um, obviously, it's a different track. So last meeting at Piła was very tricky conditions, um, because of the way the, the track had changed. And I think it kind of caught us all out, really, um, because the, the way we used, you know, we normally set the bike up, we couldn't do it. And, um, we were kind of put on the back foot a little bit. Um, but, you know, we can put that meeting behind us, and, you know, we bounced back today with it with a great win. And, you know, hopefully we can continue this now for, for the rest of the season.
You know, fans were thinking, is the track here in Rawicz a little bit similar uh, that tracks are in England?
Um, it's not as big as, as, as you know, the other tracks in Poland. It's probably the smallest one I've rode, um, but it's still completely <laughs> different to, to England. Um, the you know, the material is a lot different, which you have to set the bike up a lot different to that type of material. Um, but you know, it's, you know, we're constantly learning, and obviously I'm coming to a lot, well, all the away tracks, and, you know, even Piła was a new track for me. So, um, you know, we are always learning, and I feel as though we, we are getting better each meeting. Sometimes the points aren't there, but we're coming away with a lot more information and a lot more experience.